Wielki Najazd, miejsce, w którym kończymy naszą przygodę z wikingami. Także nie przedłużając już tego wstępu, bo nie ma co, zaczynajmy. Dzisiaj gramy Drangerem, oczywiście piąty raz gramy tą samą postacią. Nie fajnie, ale cóż mogę zrobić. Może chociaż egzekucje będziemy mieli nowe. Fajnie by było.
Three days we fought on that bridge. Behind that bridge lay a whole city full of plunder. And if we failed now, we would leave with nothing to show for it. One more push would do it.
Push them! O ty pało. Oj, swojego walnąłem, ale to klasycznie należało mu się poza tym. Trzeba to ich wrzucić na plecy. Wtedy będą mogli szybciej umrzeć, że tak powiem, nie? O! Wzmocnienie grupowe nada się. Puszujcie! Armia, do przodu! O, wow. O kurde. Nie zauważyłem tego Kenseja. On chyba też mnie nie zauważył. Ach, darmowy przytulas. Dla największego fana. Puszujcie to, nie ma czasu. To nasz Walkiry, miło poznać. O! To się nada? To, to zawsze jakiś dodatkowy punkcik, jak to zawsze mówię. Nie ma po prostu... O, okej, to nie, to nie była Walkiria, ale tak czy inaczej sobie poradził dobrze. No ty pało. Hmm. Dawaj do mnie. Lecimy do przodu. Przez mosty i wszystko. Przez miasta i mosty. Puszujcie do mnie na plecy, bo ja lubię mieć na prywatności wojowników. Naprawdę, Walkiria. My chyba po tej wojnie... Ała, Walkiria, kurwa. Mamy do pogadania po tej wojnie. I to tak bez spiny, ale jednak wkurwiłaś mnie. Walka, o kurde, tu tank wybiegł. <clears throat> Ktoś musi się nim zająć chyba, nie?
Cel osiągnięty. Pchamy dalej. Push them. O, swojego zastrzelili. Nie, no, ładuje mi się animacja. Au. Co to jest? Przejmij stanowisko łuczników. Oni tam z góry gdzieś nawalają. Ja znam tą mapę chyba. Znam to miejsce konkretnie. To same kobiety są w łucznikach? Czy mi się wydaje? Plecy. I rozpłatany mózg. Odpierdol się ode mnie. Miałem nie przeklinać, zapomniałem. A sorry, nieważne. Żartowałem tak naprawdę. No ty, Assassin, to jest Odachi. Nie wiedziałem. Ja myślałem, że to jest zwykły żołnierz, a tutaj zawodnik się trafił. Co ty odwalasz, że mnie atakujesz od pleców, niewdzięczniku jeden. Dałem ci żyć, a ty co? Tak się odwdzięczasz? Kolejny zdobia- zdobyty. Czemu nie mogę? Zeskocz tam. No. No. Wow. Puszujcie! Ała. Co za pałąk. Znowu dostałem od swojego. Nienawidzę moich żołnierzy, bo mnie denerwują niesamowicie ostatnio. Pod ścianę. Klękaj. Jak mówiłem, klękaj. Push. Push them. A właśnie, ja mam przecież moc. Mogę ich wzmocnić. Push. Do przodu. Ekipa. Nie poddajemy się. A ty to kto? Tarczownik. O kurwa, sorry Olaf. A no do... no... No ty, a no do... no dochi. Czy jakiej tam było?
No, możesz mi, Walkiria, słuchaj, nie przeszkadzać, bo ja mam tutaj ważną walkę o życie. Między życiem i śmiercią.
This is no gate. It's more like a door. It's not a bad idea. You might live.
The All-Father's favor is a fickle thing. Impress him with your audacity, and he will see you through to victory. But let audacity grow into overconfidence, and he will deliver you to your enemies.
It was a great raid!
Valhalla, warrior.
No, zrobili nam plecy. Wszystkich tutaj łomot walimy. Nie ma łatwo. I największy wojownik. My się zmierzymy ze sami. O kurde, ich jest więcej niż jednego. Co to ma być za... Czemu jego jest więcej jakby? Won ode mnie. Cienie Tonesa. To jest Tones? Marny ten Tones. Zemsta. To ty byłeś Tones? Ała. Co z tymi twoimi cieniami, że one nadal żyją? No, nie da się.
No. Zemsta! Moja na was. I ostatni. Hmm, co dalej? Hm. Pokonaj generała Tonesa, to już? Ekipa! Raszować ich! Czemu tylko ja tu stoję? Gdzie moi żołnierze? Odważni wojownicy. Wikińscy. On jest kolejny. Może to nie był generał Tones nawet. Łupię go jak drzewo. Nic tu nie ma. Ale jest za to kolejny wojownik.
I will enjoy this.
A ty co robisz? Au, jaki walnął mi hitek. Duży. Mocny hitek poleciał naprawdę. O ty pałągu. Nie podobało mi się to. Na ziemię. On sam tego dostał chyba. Au. Generał Tones. No dobra, to jest cięższe niż myślałem. Dobra, kolejna próba. Kiedyś musi się udać. Ty pało.
Wow. No ty kurwa. Nie, jakie on ma te ataki chore, nie? Jakby, come on. On ma chore ataki, naprawdę. Albo może powinienem wziąć inne umiejki. Nie sądzę. A! Dostałem po mordzie. Gdzie jesteś? Wracaj tu. Generale. Ale plaskuna dostał na łeb chłop. Dobra. Na górze jest. Au. A. Nie sądzę. Wracaj tu. Co ty odpierdalasz, chłopie, że walisz takie serie? Wow. A! Ale bombę dostałem. Nie. Oła. Ale to jest trudny przeciwnik. Naprawdę. Teraz mam więcej hapsów, więc... A! Ale bomba. Mm. A ty gdzie tam lecisz?
Outstanding.
Gates open.
We had done it. Beyond those gates, riches, spoils, plunder. The great raid of the war-born clans would become legend.
If the commanders of the Iron Legions knew about that!
Now we can speak freely.
Well, that's a relief.
We're all your humble servants, Master.
So, what is the real plan?
War. Huh? The natural state of our species. Yet these monsters flee from it. They're cowards. We must be brave for them.
We cannot hope to trigger war everywhere.
We can. If we recruit our enemies to the cause.
Cóż, i tak oto kończymy kolejny rozdział fabuły. A, powiedzmy, że leciutko chyba zcheatowałem z tym ostatnim pojedynkiem, no ale jednak jeśli gra mi to zaliczyła, to ja nie brał tego jako coś negatywnego. Awans w trybie fabularnym poziom trzydziesty piąty. Nieźle. Te rogi mi się podobają. Drottin. Ozdoba długie rogi. Osłona z rogami. Fajne. Podoba mi się.